Będziesz nagrywała, jak idziemy.
No.
Drabinę się.
Gdzie Amelia? Tamtą. A faktycznie tu jest słupek też. Tu chyba aż dotąd będą coś ten kombinować. Tu jest jeden, tam są jeszcze jakieś słupki.
Tam jest mały...
Gdzie biegniesz?
Jeszcze?
Co tam pisze?
Tutaj.
130. KL 130.
130 kilo?
Amelka, zejdź na bok, żeby ci traktor zaraz nie rozjechał.
Mama, gdzie?
Co?
Kilo.
Daj tą torbę.
Mamo, nałoży.
Co ci mam założyć?
Mamo, możesz mi aż dotąd tą torebkę jeszcze podróżnić.
Prawa noga, lewa noga, hop.
A to też.
No.
To też.
Piszę.
Mamuś.
KL 110.
110 jeszcze. Tam jest.
No, zabiję się o ciebie. Taka mamie podstawiła, no.
O, tam jest jeszcze.
No.
Mama, skos to będzie pewnie skręcało tam na...
Myślisz? Albo skos.
A to też.
No.
A tu też za tobą.
Aż tam?
No.
Ciekawe.
Coś też pisze. Mamo, a podluźnisz mi?
No, KL 70. A co mam ci poluźnić?
Podluźnij.
To czekaj.
Podluźnij.
Co ci mam poluźnić?
Tutaj tą torebeczkę.
To czekaj, ściągnij ją z głowy.
A jeszcze 50 będzie metrów.
No to nie, to chyba nie jest 50 metrów. Chociaż.
Tu! Tam jest drugie!
Ale to by było my, a nie kyle.
Mamo, dwa piszą.
No.
I tutaj, mamusia!
Tu coś nie. Może to są...
Mamo!
No!
Tutaj!
Widzę!
I tu jeszcze. I tutaj.
No. I tu, i tu.
I tutaj. Chodź mi tamtędy!
Normalnie jak podchody, nie dziewczyny?
Tamtędy chodź mi.
No chodź. A patrz, tam też, no.
Drugie. 24.
To albo będą kładli asfalt, albo chodniki.
25.
Albo jedno i drugie.
20 tam było 5.
No.
25. Poczekaj, Amelka, bo to no dobra.
No.
Tutaj też coś pisze.
70.
70. Tam! Dasz mi
Tam leci. Dam ci rączkę.
Dwa.
Tak.
No.
Jestem szczęśliwa.
Jakiś. Jesteś szczęśliwa?
No.
O, patrzcie, to są te. Te takie purchawki.
Kulki nasze do zgniatania.
Zgniatacie?
No.
No.
Mecia! Kuleczki!
Ojeju! <laughs>
Tam jedzie się.
Spokojnie, w tamtą stronę auto pojechało. Możecie dalej deptać.
Przyczepiło mi się do budka.
To nic, zaraz się odszura. Ojeju! Co za radość! No i działają tam z tą drogą. Już tam od wczoraj kopią. Tutaj widać jakieś znaki, ale jest drzewo, więc tylko wystaje tam łycha. Zaraz pójdę do drugiego okna.
Mogę usiąść u ciebie na kolanku i wyciągać?
Dawaj tego buta. Idzie ten śnieg. No trochę tam jest.
Trafił się.
Trochę tam jest tego śniegu. Ej! Wariatuncia!
Psi się.
No. Czekaj, Amelia, dasz jej jeszcze więcej tego śniegu. No dlatego mówiłam tylko na chwilę, bo zaraz będziecie całe mokre. Ty mała łobuzico. Amelia, nie tak, złaź stamtąd, będziesz miała całe te mokre.
Nie! Ja się tutaj śnieg.
Aha. Się nie pośliznijcie. <laughs> Gdzie w kamerzyste? Wy małe łobuzy. Cudaki. Nie? A! Atakują! Chyba was ktoś woła.
Hej!
Siema.
A! No wiemy! Moja siostra to widziała.
<laughs> Na co?
No poczekaj.
Łobuzy.
A! A!
I? Jedzie pociąg daleka.
Maja! Co ty robisz?
O!
O! Nie sięgło do mnie. O nie! I co? Co robisz?
Znaleźć
Majka! Łazico jedna.